Powiedz mi jeszcze raz o tym, co widzę po lewej stronie.
Po lewej stronie widzisz przedmurze Alp.
No, na razie widzę jakieś krzaki.
Na razie nie, za chwilę będziesz widział, bo w tej chwili autostrada faluje między murami oporowymi z boku i siatką zabezpieczającą.
Jak się nazywają te góry?
W dali widać Alpy.
Ale jak się nazywają te góry tutaj? Mają jakąś nazwę, czy to też są Alpy? Już Alpy, zaczątki.
Więc ono na pewno to ma jakąś tam nazwę. Przed Alpy, o, przed Alpy.
<laughs>
A teraz tu widzisz eskadrę samolotów. Śmigła się już ruszają.
Zaraz będą startować.
Tak, niedługo będą startować.
Samoloty przygotowują się do startu powoli. Będą startować mniej więcej razem z nami, czyli naprawdę, naprawdę już niebawem. A gdzie jesteśmy w ogóle?
W ogóle to jesteśmy w połowie drogi między Sankt Pölten a Melkiem.
Już jesteśmy ze Sankt Pölten.
Tak.
Dobra. Melk czy Melt?
Melk.
Melk, dobra. To niedaleko w sumie od Wiednia, no ale kurczę.
Klasztor benedyktyński, 80 km od Wiednia.
Kurczę, no jakby nie było 2 dni jazdy mamy do przodu, nie? Bardzo nam pomogłeś, bardzo, bardzo. A co dziewczynka robi?
Główna zawodniczka zbiera siły na razie.
Dziewczynka regeneruje akumulatory.
Regeneruje, tak. Ładuje akumulatory.
Całą drogę, całą drogę. Teraz później będziemy męczyć, żeby jechać całą noc. Ale ja nie mam nic przeciwko temu. Możemy jechać całą noc i nawet dojechać do Salzburga rano. To zobaczymy, co zrobimy. I powiem wam o tym później.